Blockstarplanet i dziś będziemy robić kolejny filmik na tym kanale i mogę Wam powiedzieć od razu, co dzisiaj robimy. Dzisiaj pokażę Wam część pisanek, więc możecie zostawić łapkę do góry, suba na kanale. Pamiętajcie, że film może być w częściach, bo niestety mi się lekko psują programy wszystkie, bo mój komp nie jest taki, wiecie, wydajny, ale najpierw sobie odbierzemy nagrody. Przed chwilą wbijam level, więc naprawdę Wam dziękuję za te uśmiechy, że mam już 62 poziom. A więc dobra, przejdźmy do rzeczy. W ogóle rozrobiłam nowe skiny na ścianie, więc możecie sobie polubić, więc ten. Przejdźmy do rzeczy. Dobra, więc ja robię krótkie cięcie i przejdźmy do rzeczy. Dobrze, a więc będziemy robić, to znaczy będziemy szukać dzisiaj pisanek. Oczywiście wiem, że były one już na YouTubie, ale pierwsza pisanka są one w ogóle jeszcze tak, są. Niestety ja już prawie wszystkie pozbierałam, więc wiecie, więc ten, lol. Więc tutaj wskakujecie sobie na tą wieżę i tutaj macie pisankę. Naprawdę myślę, że to jest bardzo przydatna pisanka tutaj, bo jest bardzo łatwa. Oczywiście będę pokazywać taka, wiecie, bez spray, bo nie lubię ich marnować. Po prostu będę Wam pokazywać miejsce, gdzie musicie użyć tych spray. Dobrze. Druga pisanka jest też łatwa. Akurat tutaj, jak już jesteście, skakujecie sobie na ten domek. Tu macie dziurkę i tu leży pisanka, więc możecie ją sobie wziąć. Później zeskakujecie tutaj, tutaj macie dziurkę, o tu. Proszę bardzo. Tutaj łatwo wchodzę sobie na to plącze i z plącza tutaj skaczę, o. I tu jest pisaneczka. Więc naprawdę myślę, że bardzo fajnie ukrywali. Tutaj jest kolejna w tym nurkowcu. Czy tam jak to, nie wiem jak to się tam nazywa. Poczekajcie, może sobie oddam kryształki, może 50 sobie... Nie, 25 tylko kaski. A więc tak. Przepraszam, że mi tak coś komputer szwankuje, bo coś naprawdę mam z nim złego. Dobra. A więc teraz idziemy do kolejnej pisanki, przy której trzeba użyć sprayu. Później Wam pokażę taką bez sprayu. Tutaj idziecie do tego miasteczka i wspinacie się na najniższy domek. Tu jest to, proszę Państwa, dziurka, musicie tam użyć sprayu. O, i tam jest, o, i tutaj przy portalu jest taka dziura i musicie w nią wpłynąć i tam będzie pisanka. I tutaj się, proszę bardzo, zespełnicie na ogonku. A więc tak, kolejna pisanka będzie też dosyć łatwa.
Bo idziecie tutaj do Blockbjorna. Są tutaj te skiny wasze najnowsze. I tutaj wchodzicie i macie też pisankę. Idziecie do Stelli i do tego grzybka i tutaj. O, tu macie pisankę. Ja się może szybko pokazuję troszeczkę, ale wiecie, śpieszy mi się. Dobra, tutaj jest trik na tajemnicę, ja go użyłam. Więc naprawdę fajnie. Tutaj jest taka dziurka. Tutaj też jest pisanka. Wychodzicie z tej dziurki, wchodzicie tutaj do węża. O, tu. Tu jest dziura i też jest pisaneczka. Więc naprawdę mam nadzieję, że bardzo fajnie, fajnie tutaj poukrywali. Tutaj mamy taką dziurę, przy której musicie użyć sprayu. Tu jest taka dziurka, przy której musicie użyć sprayu i tam w środku jest pisanka oczywiście. Ja nie chcę marnować tych spray, bo ich naprawdę mam mega mało, bo przechodziłam świat VIP. A więc tak, kolejna pisanka jest dosyć trudna, bo jest ona w tej brzozie. O, tutaj. Skakuj sobie na grzyba i tutaj macie pisankę. Czekajcie, bo ktoś mnie zaprosił do znajomych. Dobra. Dobra. A więc teraz tutaj wchodzicie i tu macie pisankę, proszę Państwa. Tutaj. Tu powinna być ta pisanka. O, tu chyba. Ale tam na bank powinna być pisanka. No halo, już się przyjęłam. Dobra. Dobra. Kolejna pisanka jest w domku Ziggy. A tutaj wchodzicie do domku Ziggy, odbijacie się i proszę bardzo. I tu ma być pisaneczka. I naprawdę bardzo fajne. Tutaj wchodzicie do tych domków. Tutaj, o, do domków. I ten, o, proszę bardzo. Tutaj wchodzicie na samą górę i tu na łóżku powinna być pisanka. I mam też dla Was konkurs na wygranie tych polubienia ściany i uśmiechów, więc no level tam jak ktoś ma małe, to na pewno wbije. Można mi zrobić skina. Oczywiście pamiętajcie, żeby były o takie piękne, o takie włoski, bo ja je mega kocham. Więc możecie o tym więc musicie o tym pamiętać. I za chwilę wam i na końcu filmu powiem wam pod jaką nazwą. Więc tak, kolejna pisanka jest tutaj w rzece Drip, o tu. A więc dobra, tutaj sobie możecie wskoczyć. Ja muszę zobaczyć, ile film trwa. Dobra, spoczko. Jeszcze tylko kilka minut mam na pokazanie wam. Więc chyba będą ostatnie dwie pisanki. Mam nadzieję, że sporo pokazałam, ale powiedziałam przecież, że część pisanek tylko pokażę. Dobra, przedostatnia pisanka jest tutaj w rzece. O, idziecie sobie... O, Murus akurat się trafił. Idziecie sobie tutaj do rzeki, tutaj jest ta rzeka.
Idziecie sobie do przydomku Ziggy, ona jest. I tu powinna być za zakrętem pisanka, tu. Albo jeszcze powinna być tu. Tu ona jest, tak. I ostatnia na dzisiaj pisanka jest tutaj też przy tym miasteczku. Jedziecie sobie tutaj do najbardziej osłoniętego domku. I tutaj, proszę bardzo. I tu ma być pisanka. Tutaj, o, tutaj do górnego tego. Dobra, jeszcze mogę wam pokazać, jak tutaj już jestem. To tutaj wbicie jest. Tutaj, gdzie się bumło jest też. O, tu. Resztę wam pokażę na innym filmie. Oczywiście wiem, gdzie są. Bo już je mam. A więc tak. Teraz macie mi zrobić skina, żeby wygrać. To trwa do... Nie wiem. Nie wiem, to trwa gdzieś tak do na przykład dzisiaj jest 20. To jak dzisiaj jest 20, to to może trwać... Muszę się zastanowić. Dobra, może zrobić cięcie po prostu. Dobra, kochani, już się zastanowiłam. Konkurs będzie trwać do 10 albo 15 maja. 15 maja będzie trwać. Więc naprawdę musicie się streszczać. I skina pod nazwą musicie zrobić po prostu moja nazwa, Pysiuniaczek 1 i tyle. Proszę, proszę, i tyle, po prostu tyle. Ja Wam, kochani, bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu. Pamiętajcie, że możecie zostawić łapkę do góry, suba na kanale. A ja się z Wami, no, na dziś, no już żegnam, no. Szkoda. Szkoda, bo lubię nagrywać filmy z Wami. Choć wiem, że dopiero mam 7 subskrybentów, ale wiecie. To chociaż jest zawsze coś. Dobra, ja się z Wami żegnam. Pamiętajcie, możecie mi dać uśmiechy do poziomu, bo pamiętajcie, że do wakacji chcę wbić 80 czy tam 70 poziom. No może 75, dobra. Niech będzie 75, więc możecie mi dać uśmieszki, możecie lubić mi ścianę. I proszę, możecie, i proszę, przechodźcie mój arbuzikowy parkour, proszę, bo ja chcę, żeby on miał ocenkę. Jeszcze może na koniec zobaczę, ile trwa film. No dobra, no zobaczę, czy ma ocenkę. Tak wiecie, na szybko, bo już moje parkurki mają ocenkę, na przykład nie mam pomysłu na łatwą. Tutaj jest średnia, szalony, średnia i szalony, więc naprawdę bym mega chciała, żeby arbuzikowy parkour miał. Bo 10, 2 miesiące temu to już w ogóle sporo, sporo. Więc proszę, możecie wpisać ten mój nick. Mogę wam, wiecie, mogę wam go nawet wyświetlić, o tutaj. Możecie sobie go spisać, a ja się z wami żegnam. Pa, pa.